Jadę na te okręty. Najpierw okręty, Hel później miasto. W mieście byłem tyle razy. A okrętu z bliska tych jeszcze nie widziałem. Tu też jeszcze nie byłem ani razu. Teren dla mnie też taki nowy. Nie byłem w tym miejscu jeszcze. O, tu w sumie śmiecia chyba nie ma co przeszukiwać. Tu jest nawet trawa, nie patyk. Bursztynu nie będzie. Ale ładnie wygląda, ładny widok. Malowniczy taki. A dalej te wszystkie juraty, jastarnie. Tam gdzie ta tęcza, nie wiem, czy to będzie widać. Jest Puck. Ale wątpię, żeby to było widać. Gdynię pięknie widać. Pogoda się zrobiła fantastyczna, tylko troszkę wieje niestety. No ale gdzie ja jestem? Hel, koniec Polski, a może i początek, zależy, z której strony patrzeć. Super, dobrze, że nie pada. A reszta? Damy radę!